Siema, tu Zabrzan. Chciałem wam pokazać w tym filmie, jak zrobić spolszczenie na zupełnie nowym i odmienionym programie do robienia ich. A więc ściągamy plik, do którego link podam w opisie filmu. Otwieramy folder i mamy dwa pliki, metin2 Connect Changer i M2. Odpalamy metin2 Connect Changer i mamy do wyboru angielską wersję czy polską. W IP wpisujemy na przykład 5.123.321.12. Login port i HARPort zostawiamy, a nazwę serwera wpisujemy na przykład blabla mt2. Klikamy zapisz i pokaże nam się skopiuj blabla mt2 exe do folderu z niepatchowanym metinem. Klikamy OK. Zamykamy to konto. Okno, przepraszam. I jak widzicie, mamy tutaj nasze spolszczenie zrobione. To spolszczenie wystarczy tylko wkleić do folderu z Metina 2008 i odpalić i gramy. Dzięki za obejrzenie tego filmu i to na razie wszystko. Na razie.